Nad dolnymi oknami po obu stronach od wejścia znajdują się dwa medaliony z przedstawieniem dwóch bóstw. Prawy medalion przedstawia opromienioną twarz, a pod nią znajdującą się lirę. Przedstawienie to utożsamiane jest z bogiem Apollem. Na medalionie znajdują się także trzy napisy w języku łacińskim. Pierwszy, Frons Serena, dosłownie pogodne czoło, przetłumaczyć można także jako światły rozum. Należy chyba utożsamiać z osobą bóstwa Apollina jako patrona sztuki, patrona rozumu. Następny, Vox Sincera, szczery głos, bądź tłumaczony jako szczere słowo, utożsamiać można z Merkurym, patronem retoryki, którego przedstawienie jest po drugiej stronie, a ostatnie zdanie, ostatni napis to Genius Habitantis, czyli dosłownie duch mieszkającego, można odnosić do właścicieli tego budynku, czyli Stanisława Herakliusza Lubomirskiego pod koniec wieku siedemnastego i króla Stanisława Augusta, który był właścicielem tej budowli w drugiej połowie wieku osiemnastego. Natomiast trzy napisy tłumaczone razem brzmią mniej więcej w ten sposób. Aniołem stróżem mieszkańca tego domu jest światły rozum i szczery głos. Drugim medalionem, przed chwilą przeze mnie wspomnianym, jest przedstawienie kaduceusza. Kaduceusz to laska leszczyny używana w starożytności przez kapłanów, otoczona przez dwa węże. Według mitu laska leszczyny była prezentem od Apolla dla Hermesa i miała uśmierzać spory. I w pewnym momencie Hermes, który zauważył dwa walczące ze sobą węże, rzucił wspomnianą laskę między nie. I w ten sposób powstrzymał walkę węży, które oplotły się wokół laski i zakończyły walkę między sobą. Kaduceusz symbolizuje także mądrość, równowagę sił, współpracę. Jest używany jako znak pokoju i handlu. Najzwyczajniej jest to po prostu atrybut Hermesa. Hermes jako mitologiczny bóg posłaniec miał za zadanie przekazywać informacje między bogami. Stąd cecha ta prawdopodobnie wskazała go na przyszłego patrona retoryki.